Witajcie w nowym odcinku o tematyce Five Nights at Freddy's. Ostatnio szukałem w internecie materiałów potrzebnych do stworzenia filmu i przypadkowo natknąłem się na to zdjęcie. Jest to o tyle zastanawiające, że owa restauracja ze zdjęcia znajduje się w Polsce, a konkretnie w Warszawie. Postanowiłem bliżej przyjrzeć się tej ciekawostce i zbadać temat. Z analizy zdjęcia wynika, że restauracja jest raczej zamknięta. Sugeruje się wywieszoną kartką o tym, że w pomieszczeniu znajduje się alarm. Jest to przestroga dla tych, którzy chcieliby okraść lokal. Zazwyczaj po zamknięciu na stałe biznesu takie kartki pojawiają się w drzwiach, aby potencjalni włamywacze mieli świadomość o tym, że właściciel pilnuje swojego terenu. Znaleźć budynek było dość trudno, jako iż jedyne dane, jakie miałem, to parę zdjęć logo z obrazkiem i nazwą restauracji, a do tego miasto, w jakim się znajduje. Początkowo wpisałem nazwę restauracji w Google, jednak oprócz zdjęć z zagranicznych stron nie znalazłem żadnej informacji na ten temat. Dobrym pomysłem toczenia śledztwa było wpisanie nazwy lokalu w portal do zamawiania jedzenia, czyli pyszne kropka p l i Uber Eats, ale i tam nie znalazłem żadnych informacji na ten temat, jakby lokal nigdy nie istniał lub ktoś chciał, aby restauracja została zapomniana. Udało mi się zlokalizować lokal o podobnej nazwie. Zadzwoniłem tam zaraz po otwarciu i zapytałem o potrzebne mi informacje. Uwaga! Przestrzegam was, abyście pod żadnym pozorem nie szukali na własną rękę tej restauracji i nie dzwonili do przypadkowych warszawskich lokali. Nie mogę niestety podać wam przebiegu rozmowy, gdyż mój rozmówca nie wyraził zgody na wrzucenie jej do internetu. Udało mi się zapytać o następujące rzeczy. Czy restauracja, do której się dodzwoniłem, to ta sama pizzeria ze zdjęcia? Mój rozmówca zaprzeczył. Był to zupełnie inny lokal, skupiony tylko na burgerach. Niezłomnie drążyłem temat i zapytałem o to, czy mój rozmówca kojarzy restaurację, o którą pytam. Jednak i tym razem usłyszałem zaprzeczenie. Ostatnie pytanie było o tym, czy mój rozmówca kojarzy grę Five Nights at Freddy's. Ku mojemu zdziwieniu otrzymałem odpowiedź potwierdzającą. Rozmówca powiedział, że bardzo dobrze zna tą grę. Jego młodszy brat nie mógł przez nią spać w nocy. Powiedział także coś, co wprowadziło mnie w zadumanie. Gdyby ta restauracja istniała i miała chociaż trochę wspólnego z prawdą, to dla pana dobra i pańskiego życia nie radziłbym jej szukać. Jednak pragnienie poznania prawdy nie pozwoliło mi jej odpuścić. Potrzebnych informacji do rozwikłania tej zagadki postanowiłem szukać u ludzi z Warszawy, a konkretnie na Spotted Warszawa na Facebooku. Po pięciu dniach napisał do mnie pewien chłopak. Z informacji, jakie mi podał, wychodzi na to, że restauracja została zamknięta jakieś cztery lub pięć lat temu. Co więcej, dostałem także nazwę ulicy, na której znajduje się restauracja. Zaraz wam ją pokażę na Google Maps. Zacznijmy od początku. Na zdjęciach z roku dwa tysiące jedenastego widzimy, że owy lokal był czymś w rodzaju sklepiku osiedlowego lub cukierni. Jednak jeśli przejdziemy do roku dwa tysiące czternastego, widzimy ogromną zmianę. Budynek ma już ten sam kolor co na zdjęciach z internetu, jednak na ścianie nadal nie ma wiszącej tablicy ze zdjęć. Możemy zauważyć, że jedno z okien jest uchylone, co wskazuje na czyjąś obecność w środku. W roku dwa tysiące siedemnastym nie zmienia się nic, poza tym, że okno jest zamknięte, a na drzwiach widnieje jedna jedyna kartka. Prawdopodobnie jest to kartka o tym, że właściciel sprzeda lokal. Najstarsze wrzucone do internetu zdjęcie tablicy, jakie znalazłem, pochodzi z roku dwa tysiące szesnastego. Możemy na podstawie zebranych informacji stworzyć teorię. Pierwsza gra Five Nights at Freddy's wyszła w roku dwa tysiące czternastym i dość szybko zdobyła popularność. W roku dwa tysiące czternastym ktoś kupił i zmienił cukiernię na pizzerię. Przyjmijmy, że tablicę z postaciami z FNAFa zawieszono w roku dwa tysiące piętnastym po wyremontowaniu i przerobieniu sklepu na pizzerię. W roku dwa tysiące szesnastym ktoś wrzucił do internetu zdjęcie tablicy, gdy pizzeria była już nieczynna. W roku dwa tysiące siedemnastym tablicy już nie ma i zostaje kartka mówiąca prawdopodobnie o sprzedaży lokalu. Pasuje to do tego, co powiedział mi chłopak z internetu o czasie, kiedy została zamknięta restauracja. dwa tysiące drugi rok minus pięć lat równa się rok dwa tysiące siedemnasty. Summa summarum wiemy, że ktoś otworzył tą pizzerię w dwa tysiące czternastym roku i w dwa tysiące piętnastym roku powiesił tam tablicę. Jednak interes został zamknięty gdzieś w roku dwa tysiące szesnastym, a ostatecznie wystawiony na sprzedaż w roku dwa tysiące siedemnastym. Co było w menu? Co znajdowało się w środku? Tego już raczej nigdy się nie dowiemy. Co zmusiło właściciela do sprzedaży obiektu? Może po prostu był to nieopłacalny interes? A może było to coś zupełnie innego? Coś zupełnie nie z tego świata.